Pewnie zastanawiacie się, co ja teraz robię. A kąpię się. się. Biorę satysfakcję z, animac- z nowej animacji, którą dodali w Minecraft jeden trzynaście. Ale bez przedłużania, lecimy. Czemu nie było słychać dźwięków? Dobra, więc tak, em, jak obiecałem, zrobimy dzisiaj em, magazyn z y, ukrytych bloków, które, o, które prezentują się bardzo ładnie. Eee, dywan! Co ja robię? O. Dodam no dodatek wyrka, bo czemu nie? Pomimo tego, że nie mam dużo subskrybentów. Aha. Nie wnikamy właśnie to, co się tu dzieje. Biorę satysfakcję z... Okej. Teraz powinno być gites, gdzie moja... Gdzie moje... Ten film raczej montowany nie będzie. Też jak zwykle nie mam czasu na montaż. A szybko zapierniczam do sali testowej. Teraz, jest, teraz znajduję się na tym samym seedzie oraz na tej samej mapie. I pyknę sobie zabiorę ze skrzynki, bo czemu nie? Po co ja w ogóle obramowanie zabrałem tak daleko? To obramowanie wezmę na wszelki wypadek. Mhm. Kiedy buduję, kiedy budujesz wyrka. Nie no, ładnie wygląda. Ładnie się prezentuje. O. Rozpierdylna se łóżeczka tu postawimy. Łóżek będzie cztery, bo czemu nie? Miał to być magazyn, ale zrobiłem z tego profesjonalną. Mhm.
Może zrobię też fragment TikToka. To jest najlepszy. Tutaj stawiamy wyrko. Tu też wyrko. Wyrko w tym miejscu. Oraz w tym. Ciekawe, czy można na dywan postawić. Oczywiście, że nie. Bo dywan też się liczy jako duży blok. Mamy teraz ładną, ładne wojskowe miejsce. Tu teraz robi... Eee, to teraz robimy... Eee, to teraz robimy e, zbrojenie. Dwa miecze, a nawet cztery po tej stronie. Nederytowe, bo to są najlepsze. Po tej, e, trochę przesadzam. A no tak, bo ja mam miecz. Zrobię dosyć mały magazyn, no ale trudno. Kusze. Kusze działają w bardzo fajny sposób. E, można je schować do ekwipunku, naładowane. I wystrzelić. Oczywiście, jak zwykle zapominalski. Czemu ja to wpisuję? E, jeszcze Thundera. Jeszcze pogoda bezchmurna, musi być ładnie. Bardzo rzadko używam tej komendy z zmienianiem czasu na noc. Zrobiłbym nawet ładne oświetlenie. Zrobimy to takie piękne oświetlenie. Myślę, że będzie się opłacało. Zamknę głaz, bo czemu nie? Tym bardziej, że w zestawie e, z tymi, z tymi shaderami jest naprawdę ładnie zrobione. Bardzo ładnie zrobione z tymi shaderami. Teraz mamy ładną. Ładnie podświetlane. Włączymy tryb nocny. A nawet północny. To wszystko ładnie się prezentuje nocą. Bardzo ładnie. Nawet pięknie. Ale wróćmy do dnia. Bardzo fajnie e, działają te tekstury. Ale jeszcze dam wam dla, dla porównania without texture.
A, a tak wygląda bez tekstur. Znaczy bez... No bez tekstur. Bez shaderów. Tak wygląda to bez shaderów. Włączmy teraz tryb nocny. To jest teraz w trybie nocnym. Napiszcie w komentarzach, em, jak, em, który Minecraft jest ładniejszy. Czy z shaderami, czy bez. Bo moim zdaniem z shaderami wygrywa. Teraz wróćmy do... Do... Do, shader, do shaderów. Dobra, ja tu się bawię shaderami, ja magazynu nie tworzę. Więc tak, to jest na razie magazyn. Czy do magazynu postawimy jakąś dobrą broń? Em. Na przykład dynamit, bo dynamit jest najmocniejszym ładunkiem, który może znieść z tego. I tak wygląda arsenał wojskowy. Tylko że od razu powiem, całe zestawy tych broni będzie znajdowywał się, cały arsenał będzie znajdował się w tym miejscu. Znaczy oczywiście pozbyć się dywanu, zastąpić to skrzynią. Ładunki wybuchowe. Mhm. Widzę, że zasłaniam mikrofon. Teraz e, wklepiemy dynamit, bo dynamitu nigdy nie za mało. A nawet cały pasek ekwipunku zapełnię dynamitem. Bo duże skrzynki to muszą być dużo dynamitu. Etykieta, nie? Dynamit, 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 dynamit. T N T raczej, ale, ale tak naprawdę T N T to jest dynamit.
Tu mamy dynamit. Powinniśmy mieć zapalniczki również. Zapalniczki można wziąć przecież z arsenału. Ale zrobię to, żeby wyglądało bardzo ładnie, estetycznie. Um, o ile, o ile pamiętam, um, można było przywołać niewidzialne tabliczki, niewidzialne tabliczki, ale do tego potrzebne były, potrzebna była... E, ale do tego można tylko na Javie to robić. Myślę, że tak wygląda fajnie. Mogę nawet zrobić tekstur paka, który by usuwał te tablice, te, te, żeby mnie nie wkurzały. Jeżeli zrobię, to wyślę wam link do, do tego i będzie git. A nawet spróbuję zrobić lepsze miecze i lepsze kusze. Spróbuję trochę ulepsz-, poulepszać. Więc tak prezentuje się nasz magazyn. Spróbuję na TikToku to zgłosić, to wymówić, to, ten fragment wysłać. Więc tak, teraz będę nagrywał fragment na TikToka. W trakcie tego filmu. Czas start. Więc tak, em, tutaj mamy arsenał wilków. Bierzcie co chcecie, napiszcie w komentarzach, co chcecie, to, to wybierzcie. I wilki górą. Dobra, wracamy już do film, do nagrywania. Tak się prezentuje z tyłu nasz magazyn. Wiem, nieciekawie. Tak się prezentuje z góry. Tak się prezentuje z przodu. Tak z boku. I tak z drugiego boku. Tak z... tak się prezentuje. Wszystko jest git. I do następnego odcinka spróbuję coś z tym porobić. No bo jak ten film nie będzie montowany tylko po to, żeby szybciej wrzucić jeden fragment na TikToka.
Em, oraz em, ti, em, mój TikTok, muzyka i klipy. E, wkró- spróbuję wkrótce zmienić nazwę na FoxCraft kropka P L. Oraz zmienić profilowe wilka, ale nie, profilowym wilka em, będę miał profilowe wilka, bo, bo dołączyłem do wilków, a wilki są git, fajne, spoko. Wybrałem ten seed z powo- wybrałem seed jeden, dwa, trzy z powodu, gdyż tutaj jest bardzo dużo miejsca. A przy okazji nie trzeba mordować się z krajobrazami, żeby to ładnie wyglądało. Z tego, co dowiedziałem się, na Bedrocku w końcu wyszła wersja jeden siedemnaście. Wersja, która tylko dodaje góry lepsze i większe. Więc spróbuję coś porobić. Na razie taka wysokość gór jest git. Być może seedy się pozmieniają. Będę musiał wpisywać inne. Tak czy siak to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.